Chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić naszą nową perełkę, maszynę CoaxMed. Jest to urządzenie medyczne, certyfikowane i z udowodnionymi klinicznie efektami. Zawiera w sobie trzy technologie, o których chciałabym dzisiaj opowiedzieć, jednak głównie skupimy się na dwóch. Monopolarna fala radiowa, której efekt działania polega na silnym, intensywnym podgrzaniu tkanki podskórnej i skóry właściwej. Efekt jest właściwie natychmiastowy. W wyniku powstałego ciepła następuje skurczenie starych włókien kolagenowych, które wraz z wiekiem niestety tracą swoją właściwość i troszkę nam mogą się rozluźnić, więc to ciepło powoduje, że wracają z powrotem do swojego pierwotnego kształtu. Oprócz tego pobudzamy fibroblasty, czyli komórki odpowiedzialne za produkcję włókien kolagenowych. Przez to, że te komórki są pobudzane do pracy, tych włókien kolagenowych mamy więcej, skóra jest ujędrniona, odmłodzona, niwelujemy zmarszczki mimiczne, poprawiamy owal, podnosimy kontur twarzy. Jest to zabieg skierowany głównie do osób, które borykają się z utratą jędrności i sprężystości skóry.
Zabieg, w którym dzisiaj wzięłam udział, jest zabiegiem rewelacyjnym. Czas trwania zabiegu jest dość długi, natomiast sam zabieg jest bardzo przyjemny. Ciepło, które się odczuwa podczas trwania zabiegu, jest znośne. Atmosfera bardzo przyjazna. Pani, która wykonuje zabieg, jest sympatyczna i gdyby nie to, że rozmawiałyśmy w czasie trwania zabiegu, byłabym w stanie zasnąć. Polecam z czystym sercem.